Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj test maskary. Maskary, którą dostałam w ostatnim pudełeczku My Little Box i jestem bardzo, bardzo zadowolona, że mogę coś takiego przetestować. Jest to maskara Givenchy. Ja raczej nie inwestuję w maskary. Tutaj znalazłam cenę za 8 litrów 145 zł, więc dosyć sporo. Raczej bym nie wydała tyle na maskarę. Ale mam nadzieję, że będzie fajna i jeżeli tak, to mam maskarę, <laughs> którą użyję do ślubu, jak nie, to będzie trzeba znaleźć coś innego. Maskara nazywa się Noir Couture Volume Mascara i jest oczywiście w kolorze czarnym. Opakowanie jest prześliczne, bardzo mi się podobało, bardzo takie ekskluzywne. I może szybko przeczytam Wam, co piszą o tej maskarze, co ona niby ma nam robić. Zakręcona szczoteczka Noir Couture Volume otwiera oko, białe włókna wychwytują, wydłużają i rozdzielają każdą, nawet najkrótszą rzęsę. Czarne włókna dostarczają dokładnie takiej ilości produktu, jakiej trzeba, wzdłuż całej linii rzęs. Podobnie jak jego poprzednik Noir Couture, Noir Couture Volume posiada inteligentną formułę, która dba o rzęsy, gdyż jest wzbogacona o Lash Booster Expert Complex Oxazondina. Chroni i rzęsy, pewnie tak się to nie wymawia, chroni rzęsy i odbudowuje je, podczas gdy ekstrakt solankowca rewitalizuje je. Natomiast odżywcze peptydy ryżowe je wzmacniają. Wraz z regularnym stosowaniem maskary rzęsy stają się gęstsze i tworzą wyrazistą oprawę dla oczu. No, ładnie to wszystko brzmi. Jeżeli chodzi o opinie, to są bardzo różne. Nie znalazłam takiej pomiędzy, że jest taka ok, albo ludzie uważają, że są po prostu ludzie, <laughs> kobiety, najlepszą maskarą na świecie, albo że jest to kompletne dno i nie chcą więcej na nią patrzeć. Więc zobaczymy, <laughs> jak będzie u mnie. Jeśli chodzi o szczoteczkę, jest dosyć duża. Ja lubię duże szczoteczki w maskarach, mnie to nie przeszkadza. Dosyć ciekawy kształt. Zobaczymy, jak się sprawdzi, więc może przejdźmy po prostu już do testu.
Every relation is a struggle these days. Try to keep them alive, but we throw them away. Oh, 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 love should be a joy.
Myślę, że pierwsza warstwa już jest rewelacyjna. Bardzo wydłużył te rzęsy, są bardzo zaznaczone. Ja jestem zakochana już od pierwszej warstwy, a teraz zobaczmy, jak będzie wyglądał jeszcze z drugą.
Looking for love in every corner. The hardest part is not think it over.
Druga warstwa wygląda jeszcze lepiej, jestem bardzo, bardzo zadowolona. Zdecydowanie ja należę do grona osób, które uwielbiają tą maskarę i to na pewno będzie moja ślubna maskara. Przepięknie wydłuża rzęsy, jestem bardzo, bardzo zadowolona. Mam nadzieję, że test Wam się podobał. Dajcie znać, czy używał się tej maskary i jak się u Was sprawdziła. I czy może po tym teście macie ochotę ją wypróbować. Mam nadzieję, że miło spędziliście czas jak zawsze i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa, pa!